Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny tydzień. I zanim do niego przejdę, to chciałabym Wam zacytować przysłowie łacińskie. No taki będzie tydzień dosyć interesujący. Radź się przeszłości, kieruj się teraźniejszością, patrz w przyszłość. Jako że nasz tydzień jest połączeniem tego, co było, z tym, co jest i z tym, co będzie. Mamy taki fantastyczny tydzień, powiedziałabym przeplatany troszkę. Czyli zapraszam, tydzień od 17 do 23 czerwca. 17 czerwca mamy poniedziałek i poniedziałek rządzi się zmianami. Słońce mamy jeszcze w znaku bliźniąt, ale Merkury razem z Wenus przechodzą do znaku raka. I to jest taki ciekawy moment, bo poczujemy i zauważymy te elementy samych siebie, które do tej pory w naszym życiu mogły być bardzo odległe, albo uznawaliście te elementy jako odległe, a teraz one się łączą. Nasze przemyślenia, czyli nasz intelekt i nasze odczucia przebiegają jednotorowo. Nic nam już się nie wydaje, tylko następuje taka pewność wewnętrzna siebie i ona jest skoligacona z naszymi pomysłami. Zatem nie musimy niczego robić sobie na przekór. W poniedziałek praktycznie możemy organizować sobie pracę papierkową czy wszelkiego rodzaju pracę z dokumentacją, zaprowadzanie porządku w dokumentacji, czy też możemy zwracać się do instytucji o wydanie pozwoleń jakichkolwiek, rozstrzygnięć, czyli zwracamy się o to wszystko, co jest nam potrzebne formalnie. A również korespondujemy, telefonujemy, czy oczywiście werbalnie się zwracamy. Jako że jeszcze Słońce jest w bliźniętach. Do tego wszystkiego Słońce i Księżyc tworzą trygon. I nawet jeśli nie jesteśmy do końca przekonane, czy nie jesteście do końca przekonani co do tego, czy dana sprawa jest do załatwienia, może się okazać, że właśnie jest. Egzaminy i oceny też są przyjazne, a dlatego można z czymś startować, dlatego można się wybrać na konsultacje, dodatkowe konsultacje, można wypytywać czy też rozwiewać swoje wątpliwości. No i lepiej odbieramy to wszystko, co się zmienia, a zmienia się, jako że z umysłem naszym w parze idą odczucia. 18 czerwca mamy wtorek. Wenus i Merkury w kwinkunkcie do Plutona. No i uważajmy na te układy.
Bo sprawy zaczynają być bardziej emocjonalne, bardziej podszyte emocjami, emocjami, których nie widzimy. Wydaje nam się, że wszystko jest w porządku, natomiast tak naprawdę te emocje tutaj w większości we wtorek będą zaważały praktycznie na wszystkim. Uważajmy na nowe związki. Słuchajcie, jednak i Wenus, i Merkury razem z Plutonem. Uważajmy na te wszystkie związki, które pojawiają się nagle. Znowu na nowe osoby, które pojawiają się przy nas. Powiem tak, niby osoby są nowe, ale te osoby niosą ze sobą stare, negatywne, by nie rzec nawet toksyczne doświadczenia. Jednak kwinkunks nie jest fajnym aspektem, a kontakt Wenus i Merkurego z Plutonem nie jest przyjazny. I dlatego można tak bezwiednie wejść w dyskusję, która wcale nie zakończy się dobrze. Słowne potyczki, które szybko przeradzają się w uczucia niechęci, nawet nienawiści do kogoś. To są takie blokady. Tworzymy tutaj barykady w tym dniu. Jest taka możliwość. Czy pojawiają się bardzo skrajne odczucia, podobnie jak bardzo skrajne są myśli. Często mówimy, że ktoś się zakochał w kimś na zabój, ale pamiętajcie, że jeżeli to nastąpi w tym dniu, albo zapałamy do jakiejś idei takimi właśnie emocjami, to nie jest to uczucie i nie będzie to coś, co doda nam skrzydeł. Obrażamy się na kogoś mocno i ludzie na nas też się bardzo mocno obrażają. To są zniewagi i traktowanie, którego się nie zapomina. W sensie, no niestety in minus. Ale wiecie, że ja przesadzam. Pluton w tym układzie jest bardzo ważny i dlatego przypomnijcie sobie wiosnę tego roku i jeżeli 20 bądź 21 marca nie szczególnie jakoś nam coś wyszło, nie wiodło się dobrze, to naprawdę nie warto iść na barykady, ani się zarzekać, ani też się angażować w pozornie błahą sprawę, bo to na pozór, ale tak naprawdę zupełnie o coś innego może chodzić. 19 czerwca mamy środę. Ponieważ Księżyc jest w Skorpionie i ma opozycję do Urana, zatem coś się może popsuć. Słuchajcie, od tak, nie wiadomo dlaczego. Ten układ szczególnie negatywnie działa do godziny 12, czyli do południa. Ten układ powoduje brak zaufania do wielu znanych nam osób, niechęć do metod tradycyjnych i brak stabilności. Trochę tak, że nie wie lewica, co czyni prawica, dosłownie i w przenośni.
Pomysły pierwotne, nawet te sprzed tygodnia, wydają się być kompletnie bez sensu i mamy ochotę wiele spraw zarzucić, odrzucić, obrazić się i nie rozmawiać z innymi. Pamiętajmy też, że ci inni są zarażeni tym nastrojem. I tę ogólną drażliwość, ogólnonarodową czy ogólnoświatową drażliwość trzeba mieć na względzie. Niczego poważnego nie rozpoczynamy w środę. Dopiero po południu troszkę się uspokajamy, rozumiemy to, co się dzieje wokół, rozumiemy obiekcje swoje i cudze. I to popołudnie i wieczór pomaga nam w tym, aby lepiej pojmować świat wokół siebie. 20 czerwca mamy czwartek, bardzo ważny dzień, słońce przechodzi do znaku raka i tak jak przy każdym przesileniu, słuchajcie, warto się skoncentrować na tym, co łączy nas z tradycją, z tym, skąd pochodzimy, ogólnie, czy podoba nam się Noc Kupały, czy nie, czy nazywamy tę noc nocą ziół, jakkolwiek wchodzimy w świat, którego nie do końca widać. Wejdźmy na chwilę w swoje wierzenia, w swoje odczucia, pokuśmy się o lepszy kontakt z naturą, pokuśmy się o lepszy kontakt z bliskimi. Powiem tak, bezpiecznie jest poszukać kwiatu paproci, niż zaufać czy zawierzyć nieznanemu. Cokolwiek czy ktokolwiek to będzie. Słońce w kwadraturze do Neptuna jakby dodaje tego, że zaufanie nie jest dobre. I tutaj nie chodzi o to, żeby nie wierzyć w te bzdury odnośnie kwiatu paproci i tak dalej. To jest tradycja pewnego rodzaju. Tylko nie wierzmy temu wszystkiemu, co do nas przychodzi, bo to jest wysublimowana moc oszustwa, oczywiście szyta na dzisiejsze czasy. Podszywanie się pod kogoś czy pod coś też jest tutaj <laughs> bardzo możliwe. Lepiej skorzystać ze swojego prywatnego wglądu, a posłużyć się otwartym w tym dniu kanałem podświadomości, a na duby smolone uważać po prostu. 21 czerwca mamy piątek, jesteśmy przed pełnią, ale to jest zdecydowanie spokojniejszy moment, bez komplikujących życie związków i złudzeń, które w czwartek na przykład mogą nam odbierać entuzjazm i energię potrzebną do podejmowania właściwych decyzji. Wychodzi nam w piątek, wspaniale się dzieje, gdy współpracujemy z osobami starszymi, gdy współpracujemy z autorytetami, z osobami, które są nam bliskie, ale uwaga, od dawna są nam bliskie. Nie, że się zaczęła ta bliskość tydzień temu, a już nie w tym tygodniu, <laughs> bo to nie tak, to tak nie działa.
Łączymy się ponownie z ludźmi bliskimi, znanymi, którym się chce czegoś fajnego od życia. To nie jest wojna, tylko fajne współistnienie. Pomysły z piątku szybko przekuwamy na działanie i efekt, a to jest sprawa oczywiście Marsa i Merkurego, które to planety są do siebie w sekstylu. Nie błądzimy w piątek po intelektualnych wertepach, tylko zmierzamy skutecznie do upragnionego celu. Właściwie dobieramy cele i środki, również sojuszników czy sojuszniczki. Taki tydzień, gdzie warto planować i działać w poniedziałek i w piątek, a na resztę uważamy w zależności od tego, jak się człowiek czuł, jak się czułyście, czuliście 20 marca 2024 roku. 23 czerwca mamy niedzielę i ta niedziela pomoże nam zebrać siły. Ona jest zdecydowanie spokojniejsza, po pełni bardzo interesującej, takiej obalającej pewne mity. Możemy dokładnie zrozumieć, czego potrzebujemy i przychodzi czas na zaplanowanie sobie biegu, działania, własnego biegu, tego, co chcemy uzyskać. Oczywiście będzie innowacyjnie w przyszłym tygodniu, czyli 24 czerwca, a to za sprawą układu w wodniku i najważniejszą rzeczą w niedzielę jest to, aby każda i każdy rozeznał to, co w życiu nieuchronnie dobiegło końca. Jest etapem zamkniętym i etapem bardzo osłabiającym, jeżeli nie chcemy go zamknąć. Taki mamy fajny czas, nic pod przymusem, ponieważ dominująca Wenus i Słońce, to jest ta koniunkcja, o której mówiłam, bezbłędnie rozróżniają kwestie, do których mamy serca, pokazują nam te kwestie i takie, do których serca już nam brak. No to właśnie jest taka niedziela. Fantastycznego tygodnia Wam życzę. Wszystkiego dobrego.